No i przyszliśmy po kolejną paczuszkę, która wysłana została na mój kanał. Tym razem jest to użytkownik @repwash. Zapraszam do niego na kanał. Jeszcze coś opowiem w trakcie rozpakowywania paczki. Otwieramy. To lecimy na warsztacik. Dotarliśmy już na warsztacik. Dzisiaj była bardzo piękna pogoda, bardzo gorąco i czuję chłód mojego warsztatu. Jest takim kojącym. A co do użytkownika @repwash, zapraszam do niego na kanał oczywiście. Ma bardzo fajny system demolowania pralek, z tego co zauważyłem na kilku filmach, które umieszcza dość często ostatnio. Styl kojarzy mi się z Technikusem, ale jak on to robi, to mówię, zapraszam do niego na kanał, bo robi to, że tak można powiedzieć, bardzo efektownie. No i kolega @repwash napisał do mnie, że ma płytki, czyli oglądał mnie. Jakimś cudem zawitał na moim kanale. O, widzę nawet karteczka. Pozdrawiam, @repwash. Kolejna karteczka do karteczki od Technikusa i od oczywiście kogo? Kto jest na mojej wadze? Dragon Atelier. Płytka. Fajne sprawy. Te BGA, które wrzucam do kwasu siarkowego ostatnio i je gotuję. Będzie fajny z tego filmik, dość efektowny. Ale akurat z tych dwóch zrobię oddzielny filmik ku czci kolegi Repwasha. Laptopiki, tak? Czyli znowu mamy kondensatorki tantalowe, pomarańczowe i żółte, czarne z białym paseczkiem do oznaczenia biegunowości. I znowu laptopik, napędy, chłodzenie laptopowe.
Coś dużo, powiem wam, trafia ostatnio do mnie płytek laptopowych, bo co rusz dostaję laptopówki. Czy to oznacza, że coś się niedobrego dzieje z laptopami? No i do mojej kolekcji AMD 3300 Series procesory. Będziemy z tego odzyskiwać aurtum po łacinie, czyli AU złoto. Dobra. Fajna sprawa. Połączę to z kolejnym odcinkiem. Weźmiemy te dwa procesory BGA, te układy BGA, wrzucimy je do kwasu azotowego i zobaczymy ich wnętrze. A póki co dziękuję mojemu koledze za paczuszkę. Będzie kolejna paczuszka do przemiału. I co? Zapraszam do kolegi Repłasza na kanał. Zobaczcie, jak on demoluje pralki. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.